Witam Państwa, Teresa Żukowska. W dzisiejszym odcinku chciałam promować swoją książkę. Otóż to jest ona. I dla osób, które nie wiedzą, co znajduje się w tej książce, to chciałam tylko powiedzieć, że ona zawiera wszystkie zasady kroju i szycia. Jest przedstawiony w bardzo prosty sposób, gdzie naprawdę bardzo łatwo można nauczyć się robić konstrukcje na siebie. Także ja za chwilę pokażę, jak, co mieści ta książka w sobie, kartka po kartce, ale też tak od siebie zachęcam do kupienia, bo uważam, że warto, bo w tej książce są zawarte naprawdę wszystkie podstawy kroju szycia odzieży lekkiej, ale później na podstawie tej odzieży lekkiej będziemy robić odzież ciężką, także warto jest zaznajomić się, na czym to krawiectwo polega, jak to się pracuje, opracowuje konstrukcję. Także jak to wszystko się wylicza. I tu jest wszystko opisane, także zachęcam. Osoby, które pierwszy raz ten filmik widzą, mogą wejść na mój kanał, gdzie jest bardzo dużo filmików odnośnie krawiectwa, podstaw kroju i szycia. Także zanim zakupią taką książkę, będą mogły się troszkę zaznajomić, co ja przedstawiam w filmikach. Także będą mieli większą orientację, co mogą znaleźć w książce. Także zapraszam do obejrzenia, co zawiera wnętrze książki.
Widzieliście Państwo, co mieści książka wewnątrz, także myślę, że ona pomoże Wam zdecydować, czy chcecie zakupić, czy nie. Ja od siebie tylko mogę zaproponować, że ta książka jest naprawdę warta zakupu, bo ona będzie służyła na wiele, wiele lat, ten materiał zawarty w niej. Na pewno będziecie po, powracać do tej książki niejednokrotnie. Także cena tej książki do końca grudnia wynosi sto dziewiętnaście złotych i darmowa przesyłka, ale tylko na terenie Polski. Jeżeli ktoś zakupi i chce ją wysłać poza granicę Polski, będzie musiał za przesyłkę zapłacić. No niestety, według taryfy, jaka obowiązuje danego kraju. Zachęcam, żeby nabyć tą książkę do końca grudnia, ponieważ od stycznia będzie droższa o dziesięć procent, no i już będzie przesyłka płatna, nie tylko za granicę, ale też i na terenie Polski. Także ja tak bardzo no, zachęcam, bo ta książka jest warta tego, żeby z niej się uczyć. Także dzisiaj to wszystko i dziękuję bardzo i zachęcam. Do widzenia.